It is so nice to meet you guys.
Miło was poznać.
What's going on?
Co słychać?
Tell me about life.
Jak życie i praca?
How are you? How's work?
So you want to marry my daughter?
Chcesz rękę mojej córki?
Yes.
Tak, chcę.
Yes, I do.
So do you hang out in the hood all the time, or do you just come up here for our food and women?
Mieszkasz tu, czy przychodzisz tylko na nasze jedzenie i kobiety?
It's a valid question.
Szczere pytanie.
It is.
Fakt. Scenariusz Jonah Hill i Kenya Barris.
If Amir and I had a baby, it would be a very nice baby.
Gdybyśmy mieli dzieci, to byłyby ładną mieszanką rasową.
Mixed race people are really awesome. You know, you have like Mariah and Derek Jeter, and then of course you have the GOAT,
Jak Mariah? Derek Jeter. No i gościu.
The GOAT.
Gościu?
the greatest of all time.
Najlepszy ze wszystkich. Tak, ale do kogo nawiązujesz?
Yeah, I know what it means, but who are you referring to?
Nasza legenda.
Our guy, the legend, Malcolm X.
Malcolm X.
What in the mother?
Co do... Już w styczniu.
And she's not pregnant because we don't even do that much stuff.
Nie jest w ciąży. Nie robimy tego często.
She's not a prude.
Nie jest dziewicą, zna się na tym.
She knows her way around it, and that's that, and I respect it.
Wystarczy.
And then what I'm saying is I love your daughter, and I would make a good husband.
Po prostu kocham waszą córkę i byłbym dobrym mężem.
Ain't this about
Gdzie nasz kelner?
Where's our waiter? I am starving.
Reżyseria Kenya Barris.